Jeżeli kredyt został spłacony, a dotąd nie złożyli Państwo pozwu, również nie zamyka to drogi do odzyskania środków. Przykład stanowi wyrok Sądu Okręgowego w Warszawie, który zasądził na rzecz naszego klienta kwotę niemal 816 tysięcy złotych tytułem zapłaty wraz z odsetkami ustawowymi. Istotnym elementem tej sprawy było to, że nasz klient zaciągnął kredyt na zaspokojenie swoich potrzeb mieszkaniowych. Jednak sprzedaż nieruchomości nastąpiła w 2019 roku, a pozew wniesiono już po spłacie kredytu. I tutaj przy założeniu, że bank dokonałby zapłaty na rzecz naszego klienta w dniu dzisiejszego nagrania tą należność z wyroku, łączna korzyść z tytułu samych odsetek wyniosłaby około 180 tysięcy złotych. Od złożenia tego pozwu do wydania omawianego rozstrzygnięcia minęło niewiele ponad 2 lata. Oznacza to, że sprawa była procedowana niezwykle sprawnie, mając na uwadze ogromne obciążenie pracą stołecznego sądu.